Witajcie na kanale Kwasogranie, Franek Kole za sterami Wisły Kraków. Mecz z P S V Eindhoven. To będzie ciężka przeprawa, ćwierćfinał Ligi Pucharu Konferencji. No, mam nadzieję, że uda nam się wygrać to spotkanie, aczkolwiek tutaj no, jest na pewno już troszkę ciężej. Spróbujemy, robimy to dla kibiców. Radkiewicz tutaj zejdzie, szansę <clears throat> na ławce rezerwowych. No właśnie, kto zasiądzie na ławce rezerwowych? Potrzebujemy, potrzebujemy, tak, jest Starzyński, jest Tomasiewicz, Antonik, Czubak, Olejarka, Radkiewicz i tutaj może Kobusiński, może Żyro, który dobrze punktował ostatnio. Ok. A kontynuuj, bo przecież Czikczan jest Leszczyński. Patrzymy na y, obrońców, patrzymy na skład, są wszyscy. Dobrze. Ruszamy zatem. Dzień meczowy P S V, Benitez na bramce, Pepi, Lang, Bakayoyo. No tutaj Opegard, y, będzie ciekawie, mocny skład. Mocny skład na pewno, e, zawodnicy P S V bez problemu mieliby miejsce w naszym składzie. Tacy zawodnicy jak Pepi, jak Bakayayo tutaj, wydaje mi się, że Opegard, wydaje mi się, że bezproblemowo dostaliby się do naszego składu, albo <laughs> grali przynajmniej w tej drugiej, drugim składzie Wisły. No ale zobaczmy. P S V, czerwone koszulki, białe spodenki, Wisła Kraków cała na biało. Tylko zwycięstwo, tylko zwycięstwo. Lang rozpoczynają już szarżę po jednej ze stron boiska. Jest szósta minuta, Leszczyński broni, może groźna piłka. Bakayayo na krótko z Langiem. Oj, tutaj błąd Szota, wypuścił piłkarza P S V. Takie rzeczy nie mogą się zdarzać. Teraz Rodado, Rodado czeka na partnera. Świetna piłka do Romana. Roman wchodzi między dwóch zawodników P S V. Roman, Roman ma sporo miejsca i było blisko pierwszej bramki dla Wisły. No, Roman Goku minimalnie chybił. To była świetna okazja do strzelenia pierwszej bramki i wyjście na prowadzenie. Na pewno kursy bukmacherów są wysokie na zwycięstwo Wisły Kraków w tym spotkaniu. No faworyt P S V Eindhoven w tym meczu Pepi. Jak Pepe. Pepi, Opegard nieatakowany, świetne dośrodkowanie. Bakayayo zamyka tę akcję.
Dobrze teraz Żunka i spółka. Piłka do Carbo, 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 Sobczak, ma sporo miejsca Sobczak, ale zobaczcie, nie ma z kim rozegrać teraz tej akcji. Sobczak podaje wprost pod nogi obrońców. No szkoda zmarnowanej jest okazji. Musimy znowu się bronić. Lang, tutaj na pewno te akcje Langa będą groźne. Dobrze teraz Uryga. Dobrze Wiślacy. Klej, strzał, Leszczyński broni. Wisła na razie zamknięta na własnej połowie. Duda, Roman, Leszczyński. Mamy kolejny rzut rożny. Od pięciu sześciu minut nie możemy wyjść z własnej połowy. P S V zamknęło nas totalnie. Oby się to nie skończyło bramką i będzie kolejny rzut rożny. Tym razem dalekie dośrodkowanie, wybierają inny wariant rozegrania gracze P S V. Leszczyński. No i nie wiem, czy mogę to powiedzieć. Kolejny rzut rożny. Sobczak będzie teraz asekurował tutaj to podanie w pole karne wykonane przez jednego z zawodników P S V. Uryga. Wychodzimy w końcu z akcją, faulowany Uryga, ale przywilej korzyści. No i Carbo, gdyby puścił tą piłkę górą, no to moglibyśmy mówić o moglibyśmy pewnie mówić o pierwszej bramce dla Wisły Kraków. Teraz dośrodkowanie, powalczy jeszcze Sobczak. Nie udaje się, Duda. Oppegard. Dobrze, obrona. Wisła Kraków wychodzi, wychodzi tutaj z, z akcją po lewej stronie. Żunka, świetnie się Żunka podłączył do akcji ofensywnej. Żunka, Żunka czeka na Rodado na piłkę. Rodado, no i bramkarz P S V mógł być zaskoczony. To był drugi strzał Wisły Kraków. Rodado przymierzył. Wydawało się, że, że będzie bramka, ale niestety kończy się to tylko rzutem rożnym. Miki Villar, Miki Villar ucieka jednemu z zawodników P S V, oddaje strzał, no i pięknie bramkarz, bramkarz P S V, no nie, nie wierzę, że nie pozwolił wykonać już tego rzutu rożnego sędzia. Zero do zera, na razie duża przewaga, duża przewaga P S V Eindhoven.
Tutaj to musimy powiedzieć, że naprawdę P S V no, rozgrywa bardzo dobre spotkanie, nie może jeszcze postawić kropki nad i. Teraz Żunka, Żunka, Roman, Roman, czekamy na Rodado, który otworzy w końcu, mam nadzieję, e, listę strzelców w tym meczu. Żunka, Żunka, Goku Roman. Ajajaj, zbyt wcześnie próbowali tą piłkę wypchnąć. Teraz nieatakowany jeden z zawodników P S V. No i mamy pierwszą bramkę. Mamy pierwszą bramkę. Karbo Tomasiewicz. Tutaj wydaje mi się, że za Karbo Tomasiewicz i Olejarka za Dudę. Pierwsza bramka padła. Zobaczmy ją jeszcze raz, bo naprawdę e, ładna bramka, fajne przyjęcie. Mógł się ten strzał podobać. Kibice P S V, e, no jak widać, e, słusznie e, możemy zauważyć, że zadowoleni są. Świetne przyjęcie, strzał Kole tutaj nie wyszedł, błąd Leszczyńskiego, miał to niby na rękawicy, ale no nie najlepiej to zrobił Łukasz Leszczyński. No nie ma co go winić, P S V oddało już sporo strzałów. Tym razem zawodzi Leszczyński, nie broni tego, tej piłki, no ale tutaj jeszcze wiele może się wydarzyć na tym boisku, jeszcze nieraz może nas uratować. Roman, Goku Roman, Goku Roman, teraz piłka do Sobczaka, piłka do Sobczaka. Jeszcze próbował Tomasiewicz zgarnąć tą futbolówkę, nie udaje się. Zgarniają piłkę zawodnicy P S V, Lang. Kolejny raz Lang, dobrze Olejarka. Ale rzut, rzut z autu, Sobczak. Ucieka Lang Szotowi do środka, Lang, dobrze, Szot, Miki Villar. Jest Sobczak, Sobczak, Tomasiewicz, brawo za to utrzymanie się przy piłce. Dobra piłka w stronę Romana, Roman do Żółki, chyba chciał tą piłkę sparować.
Would the owner of the blue car parked outside reception please move it immediately? Thank you.
Jest Bakajajo, no to jest piłkarz wszechstronny. Bakajajo, Bakajajo wykłada piłkę zawodnikowi P S V, Żunka i niestety co to się podziało tutaj? Mieliśmy piłkę, mieliśmy piłkę na nodze, tutaj wszystko się mogło zdarzyć. Oddaliśmy tą futbolówkę graczom P S V.
Będzie zmiana, będzie zmiana, zejdzie Sobczak, zejdzie Sobczak, wejdzie Żyro, Antonik Zawilara. Nie wiem, czy jeszcze Starzyńskiego możemy wpuścić. Możemy. dziesięć minut do końca. Olejarka. Przyspieszamy grę. Olejarka, jest Starzyński. Dobrze Starzyński do Żyry. Żyro, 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 żeby nie za długo. Żyro, naszym bohaterem. osiemdziesiąta czwarta minuta. Żyro zdobywa gola na jeden jeden. W lidze nie zawodzi, w pucharach dostaje szansę, no i pokazuje, że może warto z nim przedłużyć kontrakt, może warto go mieć w drużynie na następny sezon. Świetny strzał Żyro. Wydawałoby się, że za długo prowadzi tą piłkę, że tutaj stracimy tą okazję, stracimy tą szansę. Remis to jest piękna sprawa, ponieważ wiadomo, że na Reymonta będziemy mocniejsi. P S V atakuje kolejny raz, shot, shot, osiemdziesiąta dziewiąta minuta, dalekie wybicie, Antonik wraca, daleko wybijamy piłkę, Żyro nie dobiegnie. Ostatnie sekundy. Tutaj wydaje mi się, że gdy wybije piłkę, tak jest. Mamy remis, mamy remis w pierwszym meczu. To jest dla nas bardzo dobra informacja. Można powiedzieć, że zaczynamy kolejny mecz od nowa. Tutaj świetnie się drużyna spisała. Byliśmy w drugiej zespo-, w połowie, no nie powiem, że całą połowę, ale ostatnie dwadzieścia minut byliśmy zespołem lepszym. I tutaj chwała dla chłopaków. Amsterdam wygrywa z Romą, Real Sociedad z Besiktasem. Wszystko się jeszcze może zdarzyć, wszystko się jeszcze może zdarzyć.
All right, just a couple of questions for you. That'll be all, thank you.
Dziękuję. No tutaj remis jest sprawiedliwy, ale wiadomo, że e, wiadomo, Gilberto, rozważę twoją prośbę. Będziemy myśleć, będziemy myśleć o tych, jakich zawodników wystawić teraz na mecz z Ruchem Chorzów, no bo wiemy, że za niedługo czeka nas mecz z P S V. Tutaj też musimy mieć to na uwadze. Teraz e, zarządzanie drużyną Rodado. Tutaj na pewno postawili na Kołobusińskiego, ale chyba na, też na Radkiewicza. Roman, Starzyński nie, Olaf Kobacki, Jaroch na prawą stronę, Uryga.
W obronie Chrzanowski, Osyra, Leszczyński, Czikczan, Baena za Mikiwilara, a może Antonik, a Baena na ławce rezerwowej. Żunka, no to tutaj mamy Żanowskiego. Z przodu zagra Francis. I chciałbym zobaczyć Goguła, Gogu, żeby rozegrał w pierwszym składzie mecz. Nagamatsu, dawno nie było Żyry, ale Nagamatsu dostanie szansę za Olejarkę, za Starzyńskiego, Sztil, Gilberto, Czubak, tutaj Radkiewicza damy na ławkę rezerwowych, Tomasiewicz zejdzie i tutaj w jego miejsce wystąpi Żyra. Mamy jeszcze Chełmeckiego, mamy Mambaso, no i Leszczyński. Dobrze, Czikczan jest ławka rezerwowych, Baena, Sztil, Żyra, Dilberto. Na pewno Dilberto zagra w tym spotkaniu, zobaczymy jak długo. Zachęcam Was do oglądania tego meczu w kolejnym odcinku. Dzisiaj Wam dziękuję, trzymajcie się, cześć.